Proszę Państwa, wypadki na przejazdach kolejowo-drogowych są w porównaniu z wypadkami drogowymi, można powiedzieć, rzadkością. Natomiast regułą jest niemal to, że kończą się one śmiertelnymi przypadkami. Spotkanie z wielotonowym, z wielosettonowym pociągiem, spotkanie z wielką masą kończy się z reguły tragicznie dla kierującego. Zapewne większość z Państwa nie widziała nigdy wypadku kolejowo-drogowego, a już na pewno nie widziała momentu uderzenia. I bardzo dobrze, obyście do końca swoich dni nie musieli tego przeżyć i nie musieli zobaczyć. My chcemy to pokazać po to, żeby za pośrednictwem Państwa, a przede wszystkim za pośrednictwem mediów powiedzieć o jednym. Wszystkie przejazdy kolejowo-drogowe są bezpieczne, ale tylko wtedy, jeżeli zwycięża rozsądek i przestrzeganie przepisów ruchu drogowego, bo bez tego kończy się tak, jak za chwilę zobaczymy. Proszę Państwa, ja nazywam się Leszek Lewiński, jestem zastępcą dyrektora w Zakładzie Linii Kolejowych spółki PKP Polskie Linie Kolejowe S.A., czyli zarządcy infrastruktury kolejowej na terenie naszego kraju, na terenie województwa pomorskiego. A chcę tu serdecznie przywitać wszystkie służby, które z nami współpracują. Trudno mi nawet wymienić rogatkami prosto pod nadjeżdżający pojazd kolejowy. Pojazd będzie pojazdem lekkim, to będzie nasza drezyna, ale to równie dobrze może być lokomotywa z wagonami, tu równie dobrze może być pociąg, który waży 1000, 2000, a nawet 3000 ton. Drezyna jest leciutka, a jednak zobaczycie Państwo, jakie spustoszenie zrobi. Specjalnie wybraliśmy drezynę, bo zakładamy, że kierująca przeżyje i odbędzie się akcja ratownicza. Normalna akcja ratownicza, taka jak odbywa się wtedy, gdy taki wypadek istnieje. Na końcu
Jeszcze raz proszę Państwa o zejście z torowiska. Panią też. Pani tak, proszę o zejście z torowiska.
Proponuję tutaj na prawo, tak? Żeby z torów i tutaj z nasypu proponuję jakoś znaleźć.
Dobra.